Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak mówiłem, 40 wyświetleń kolejny film. Pokażę wam, co zrobić, jeśli macie konto Microsoft na Minecrafcie i nie możecie wbijać na serwery premium. Dobra, pierwsze, co musimy zrobić, to sobie wchodzimy w tutaj uruchom i wpisujemy to, co jest w opisie. Uruchamiamy. Takie coś się pojawia i tutaj powinny być takie dwie linijki podobne do tego, tylko na końcu jest zamiast Windscribe, bo to nawet nie jest, nie powinno być tego u was. Tutaj, nie da, tutaj gdzieś powinny być takie dwa linijki, gdzie piszę podobne litery, tutaj podobne tu cyfry i piszę Mojang i tam Authentical Server i serwer, no i takie tam inne. A więc musicie usunąć to, zapisać S, Ctrl S, no i możecie wbić na serwer. Dobra, dziękuję za obejrzenie, zasubskrybujcie, zalajkujcie i mam nadzieję, że spodobał wam się ten odcinek, chociaż raczej nie, bo trwał tylko parę sekund. Do widzenia.